Serdecznie wszystkich Państwa ze świata mediów. Bardzo się cieszę, że Państwo do nas dotarli. To jest wyjątkowy dzień w roku na konferencję P S E W w Serocku. Czekamy, przygotowujemy się właśnie cały rok, więc cieszę się, że z Państwem mam możliwość dzisiaj porozmawiać i zaprezentować tą lekturę, która w dużej mierze odzwierciedla też sytuację, w której się znaleźliśmy. Mocno przyspieszamy z energetyką wiatrową. Dzisiaj scenariusz polityki energetycznej państwa, który został przedstawiony jako projekt, wskazuje na ponad pięćdziesiąt procent źródeł odnawialnych w systemie do roku dwa tysiące trzydziestego. Gro z tych instalacji ma właśnie być z energetyki wiatrowej, tej na, na lądzie osiemnaście gigawatów, na morzu, przepraszam, osiemnaście na morzu, dwadzieścia na, na lądzie według scenariusza, więc to są dobre, dobre wiadomości. Od tego roku część publikacji poświęcona została morskiej energetyce wiatrowej. Wchodzi w zakres raportu już na dobre. Morska energetyka wiatrowa staje się jedną z głównych elementów miksu energetycznego, przynajmniej tego przyszłego miksu energetycznego. Rola wiatru w polskiej gospodarce rośnie i nie tylko ze względu na zeroemisyjność energii z wiatru, ale głównie ze względu na jej opłacalność zarówno dla inwestorów, jak i odbiorców. Energetyka wiatrowa to dziś układ win-win, proszę Państwa. Dlatego nie wolno nam zmarnować szansy i yy, przed którą stoimy, yy, przed którą stoi nasz, yy, nasz kraj.
Okej, dziękuję. Teraz Wojciech Sztuba, partner zarządzający T P A Poland.
Proszę Państwa, Janusz właśnie wspomniał o tym, że w zeszłym roku offshore nie był jeszcze integralną częścią raportu. To był zeszłoroczny dodatek specjalny. Od tego roku offshore już pozostanie jako pełnoprawny, duży rozdział, równie dogłębnie i głęboko opracowany jak lądowa energetyka wiatrowa. Natomiast dodatkiem specjalnym tegorocznym postanowiliśmy uczynić kontrakty prywatne C P P A. To są w obliczu wygasającego systemu wsparcia aukcyjnego kontrakty, które spowodują, że inwestorzy uzyskają i będą bardzo dynamicznie korzystać z tego, z tej formy zabezpieczania strumienia przychodów, co z kolei warunkuje finansowanie nowych projektów. Dodatkowo wojna w Ukrainie i, i będący jej skutkiem kryzys energetyczny skokowo zwiększył popyt biznesu, a zwłaszcza przemysłu, zwłaszcza ciężkiego przemysłu energochłonnego.
W kraju na kontraktacje właśnie prywatne, czyli na bezpośrednie zawieranie, zawieranie umów z dostawcami energii z O Z E, bo to już nie są tylko cele klimatyczne, to są także twarde cele biznesowe, to są to jest jeden z nielicznych sposobów zabezpieczenia konkurencyjności operacji w biznesie, czyli możliwości oferowania konkurencyjnych produktów w oparciu o tanią energię elektryczną. I o tym wiedzą już nie tylko producenci prądu z O Z E, nie tylko traderzy, ale również dotych, dotychczas nieprofesjonalni przedstawiciele w zakresie energetycznym, przedstawiciele biznesu w różnych gałęziach gospodarki bardzo szybko uczą się tych kontraktów. One powstają w bardzo różnych wariantach i na pewno będą dominować na rynku w przyszłych latach. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, że raport zawiera największą jak do tej pory ilość informacji, to jest prawie dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt stron e, autorskich analiz. Mamy tutaj między innymi już szczegółową specyfikację procesów inwestycyjnych w offshore i w onshore. Mamy modele kalkulacji e, ceny e, projektów, które często polegają na kalkulacji, na, na, na wycenie udziału w spółkach projektowych. Mamy bardzo specyficzne dla branży problemy podatkowe, między innymi dotyczące wykorzystania tarczy podatkowej przy finansowaniu dłużnym, czy podatku od nieruchomości, czy problematyki właśnie rozliczania podatkowego umów C P P A, czy też w offshore, którego jeszcze nie ma, ale zaraz będzie. Już wiemy, że tam też pojawiają się kłopoty, jakby wątpliwości, czy kwestie ważkie dotyczące e, owatowania operacji dokonujących się poza terytorium Polski de facto, ale w polskiej strefie ekonomicznej e, Bałtyku, czy takie kwestie jak opłata koncesyjna w morskich farmach wiatrowych, która jest rodzajem podatku od nieruchomości na obszarach miejskich. Natomiast e, raport zawiera też bardzo szczegółową analitykę rynku zielonych certyfikatów, a także systemu aukcyjnego z podsumowaniem wszystkich sześciu aukcji w koszyku dla, dla wiatru na lądzie, które się odbyły do tej pory. No i oczywiście też dużo na temat tego, co się zadziało w szczególności w ostatnich roku, czyli kryzys energetyczny, jego wpływ na branżę wiatrową i przede wszystkim wpływ również limitów cenowych, czy ustawy o cenach maksymalnych, jakie pojawiły się w reakcji na kryzys. Dziękuję bardzo.
I o zabranie głosu proszę Karola Lasockiego z kancelarii, partnera w kancelarii D W F.
Dzień dobry Państwu. Międzynarodowa Kancelaria Prawna D W F jest partnerem prawnym raportu. No i może dlatego ten raport rozrósł się do dwustu pięćdziesięciu stron w tym roku, ale nie przesądzałbym tego. Staraliśmy się, proszę Państwa, uczynić ten raport takim bardzo aktualnym kompendium wiedzy o sektorze zarówno lądowej, jak i morskiej energetyki wiatrowej. Ale, proszę Państwa, no nic nie jest idealne. Tak jak to wielokrotnie mówią przedstawiciele rządu, ustawa o odnawialnych źródeł, źródłach energii jest ciągle odnawialna.
W związku z tym w międzyczasie no, dzieją się nam rzeczy niespodziewane, których nie zdążyliśmy jeszcze nawet włączyć do raportu. No i jedną z takich rzeczy, proszę Państwa, jest ostatnio uchwalona ustawa o konsumenckim kredycie, o konsumenckiej pożyczce lombardowej, która no, na pierwszy rzut oka nie dotyczy w ogóle odnawialnych źródeł energii, ale proszę Państwa, nic bardziej błędnego. Okazuje się, że zmienia ona definicję konsumenta w stosunku do rolnika indywidualnego. I proszę Państwa, dzisiaj jest tak, że w stosunku do przedsiębiorców, w stosunku do przedsiębiorców, którzy zawierają um, umowy w zakresie swojej takiej codziennej działalności biznesowej, no a takim odpowiednikiem ich jest rolnik, który dzierżawi, daje w najem swoją ziemię, ta, te przepisy konsumenckie nie znajdują zastosowania. Jednakże już za sześć miesięcy, bo taki jest vacatio legis tej ustawy, kluczowe konsumenckie przepisy, mianowicie o klauzulach abuzywnych, znajdą zastosowanie także do rolników indywidualnych wydzierżawiających grunt na potrzeby rozwoju energetyki wiatrowej, a także też bardzo istotne fotowoltaiki. Jakie to będzie miało znaczenie? No może to nie będzie taka bomba jak w przypadku kredytów frankowych, jednak pewne analogie nasuwają się same. Mianowicie, proszę Państwa, jeżeli przedsiębiorca, załóżmy, chciałby ograniczyć odpowiedzialność swoją za pewne naruszenia umowy, jeżeli chciałby przenieść umowę bez zgody drugiej strony, jeżeli chciałby wypowiedzieć, rozwiązać umowę, jeżeli na przykład inwestycja staje się dla niego nieopłacalna, to te wszystkie klauzule, które dzisiaj w umowach mogą istnieć, raptem może się okazać, że stają się wpisane do rejestru klauzul, klauzul abuzywnych, zakazanych, no i są niedozwolone, prawda, są nieobowiązujące pomiędzy przedsiębiorcą a rolnikiem. Także tutaj branżę czeka, wydaje mi się, taki wielki przegląd projektów, czy takich stosowanych przez branżę umów dzierżawy właśnie pod tym kątem, pod kątem klauzul abuzywnych, pod kątem stosunków z rolnikami, które nigdy nie będą już takie jak kiedyś, będą poddane całkowicie tym rygorom konsumenckim. To taki przykład tego, co się, co się zmienia w zasadzie z dnia na dzień. Dziękuję bardzo.
Dużo więcej w samym raporcie, który od najbliższych dni będzie dostępny na naszych stronach internetowych. Zapraszamy do zaglądania i czytania, a teraz dalsze
W zasadzie już jest, nie? Tutaj mamy takie roll-upy z Q R kodami, z których można skorzystać, żeby już ściągnąć raport, jeżeli chciałby ktoś już to zrobić teraz.
Zapraszamy i kolejne panele przed nami. Do zobaczenia.
Znaczy, kontynuujemy w ogóle wątek tego raportu, proszę Państwa, zapraszamy do sali tutaj za, za stoiskami targowymi, gdzie mówimy o bieżącej sytuacji rynku. Zrobimy prezentację jeszcze z tego raportu krótką, więc ktoś ma ochotę, zapraszamy na taki aktualny panel dotyczący właśnie rozwoju lądowej energetyki wiatrowej. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.